Jak kłamie IPN? W poprzednim odcinku było o fałszywych ekspertach. Teraz kolejny element manipulacji, błędy logiczne, a w zasadzie manipulacje logiką, celowe wypaczanie faktów mające służyć właśnie propagandzie politycznej. Mówiłem już o konferencji w roku 2018 dotyczącej Dąbrowszczaków zorganizowanej w Muzeum II Wojny Światowej. To jest przykład gromadzenia fałszywych ekspertów. Często pseudonaukowcy, zwolennicy pseudonauki czy różnych teorii spiskowych posługują się autorytetem naukowców. Naukowców, czyli każdego, kto ma jakikolwiek tytuł naukowy. Jeśli zgromadzi się takich w cudzysłowie ekspertów dostatecznie wielu, to ma przekonać odbiorców, że temat jest ważny i tezy poruszane przez tych naukowców są jak najbardziej słuszne i zgodne z rzeczywistością. No, to w ten sposób nie działa. To, że zgromadziło się kilkudziesięciu naukowców na konferencji o Dąbrowszczakach, jeszcze nie oznacza, że ktokolwiek z nich jest specjalistą od wojny domowej w Hiszpanii. Nawet jeśli byli tam historycy, no to możemy zgromadzić historyków na przykład II wojny światowej i kazać im debatować o, nie wiem, Mezopotamii i starożytnym Sumerze. No, czy te ich wywody będą w jakikolwiek sposób naukowe i rzeczywiście będą wyznacznikiem dla nauki, źródłem wiedzy, no śmiem wątpić, więc tutaj żadnego historyka znanego, nawet takiego o lokalnej sławie, zajmującego się wojną domową w Hiszpanii, nie było na tej konferencji, więc to były takie pogawędki ludzi z IPN-u i różnych naukowców, których oni zaprosili, często nawet nie historyków. No druga rzecz to są gromadzenie tych fałszywych ekspertów też ma miejsce przy różnych nagrodach przyznawanych przez Instytut, chociażby nagroda Kustosz Pamięci Narodowej. Bardzo słuszna, bardzo szczytna idea. Tutaj jest w opisie, nagroda ma przywrócić szacunek dla narodowej przeszłości, chronić wartości, dzięki którym Polska przetrwała przez lata zniewolenia. No i wydawałoby się, że jest cała masa różnych społeczników, różnych lokalnych historyków, którzy rzeczywiście zasłużyli na wyróżnienie przez Instytut Pamięci Narodowej. No to zaglądamy do listy laureatów tegorocznych. Wśród nich między innymi ksiądz Władysław Palmowski. Czym on się zasłużył? No, jednym z jego największych wyczynów było odsłonięcie w Parku Pamięci przy parafii. Czego? No, popiersia wybitnego człowieka, czyli Lecha Kaczyńskiego. Oczywiście w obecności polityków, w obecności Jarosława Kaczyńskiego i dzięki temu zasłużył sobie na nagrodę Kustosza Pamięci. Kolejnym zbiorowym laureatem zostali ojcowie redemptoryści posługujący w Radiu Maryja. Tutaj w uzasadnieniu redaktorom założonej w 1991 roku rozgłośni Radio Maryja, przybliżającym słuchaczom historię Polski dzięki audycjom takim jak Rozmowy Niedokończone czy Aktualności Dnia. Ojcowie redemptoryści utrwalają pamięć o przeszłości, zarówno tej dawnej, jak i najnowszej. W ramach swojej działalności zainicjowali m.in. stworzenie monumentalnego Parku Pamięci Narodowej. Zachowali się jak trzeba. Ojciec Rydzyk, znany polski historyk, znany polski kustosz pamięci. No, ten kustosz pamięci to IPN-owi wychodzi trochę tak jak takie piwo kustosz, które jest piwo podobne i ta nagroda kustosz pamięci też jest kustoszopodobna. Druga rzecz, która jest taką logiczną manipulacją, przykładem błędu logicznego wykorzystywanego w propagandzie, to jest brak reprezentatywności w badaniach. Wybiera się jakiś wycinek badań, z tego wywodzi prawdy dotyczące całej historii, całego wycinka historii i tutaj dr Daniel Czerwiński, związany z IPN-em, napisał artykuł Związek Dąbrowszczaków i jego członkowie. Zarys zagadnienia. To zostało opublikowane w piśmie Glaukopis. Pismo Glaukopis to nie jest pismo naukowe, to jest pismo związane ze skrajną prawicą i tutaj różnych takich ciekawych ludzi też promowało. Leona Degrela, to taki ochotnik Waffen-SS, promowało oczywiście Francisco Franco, bardzo lubianego przez ludzi IPN-u, promowało Salazara, czyli faszystowskiego dyktatora rządzącego w Portugalii. No, widać autorytety jak najbardziej pasujące do IPN-owskiej wersji historii. No ale co w tym artykule się znalazło? No, artykuł dotyczy gdańskich członków Związku Dąbrowszczaków po roku 1945.
Daniel Czerwiński przeanalizował, uwaga, uwaga, 58 biogramów. 58 biogramów Dąbrowszczaków, ja przypominam, było ponad 5000. Prawdopodobnie ponad 1000 z nich przeżyło II wojnę światową, więc 58 biogramów ma być reprezentatywnych dla ponad 1000 ludzi, którzy, nawet jeśli weźmiemy ten okres po roku 1945, funkcjonowali tutaj w Polsce, ale również za granicą. No i czego tutaj ten artykuł dowodzi? No, wbrew pozorom on nie dowodzi tego, że Dąbrowszczacy byli gremialnie komunistami, tak jak IPN wcześniej twierdził, bo tutaj sam autor trochę dokonuje tak zwanego samozaorania, bo pokazuje dane nawet do tych 58, którzy w Polsce się znaleźli w Gdańsku po II wojnie światowej i jeszcze zarejestrowali w Związku Dąbrowszczaków. Otóż w momencie wstępowania do brygad międzynarodowych członkami Komunistycznej Partii Polski i Komunistycznego Związku Młodzieży Polskiej było 8 z nich. Nawet jeśli weźmiemy pod uwagę francuską Partię Komunistyczną, PCF, to było 10 członków PCF, więc 18 osób na 58 przebadanych biogramów należało do organizacji komunistycznych. Większość tutaj było w związkach zawodowych, Powszechnej Konfederacji Pracy, inne, no to już też autor tekstu nie zbadał, co to są za inne organizacje, prawdopodobnie socjalistyczne. Więcej też z tych zbadanych nie należało do żadnej organizacji niż należało do organizacji komunistycznych. No i właśnie z tego się wywodzi twierdzenie, że Dąbrowszczacy powszechnie byli odpowiedzialni za budowanie w Polsce ustroju tak zwanego totalitarnego po II wojnie światowej. Kolejny element takiej manipulacji logicznej to jest wywodzenie błędnych analogii. No, według IPN-u, skoro Dąbrowszczacy byli komunistami w roku 1936 czy nawet 1939, kiedy brygady wycofały się z Hiszpanii, no to musieli brać udział od razu w utrwalaniu władzy ludowej po roku 1944. Tutaj mi się wydaje, że trochę IPN tak przyjmuje, że każdy, kto wrócił do Polski i w Polsce po wojnie pracował, nie został tak zwanym żołnierzem wyklętym, to już od razu musiał budować władzę ludową, więc wszyscy ci górnicy, Inżynierowie, którzy odbudowywali Warszawę, to oczywiście byli budowniczymi stalinowskiego ustroju i stalinowskiego tak zwanego totalitaryzmu tutaj w Polsce. Więc kolejna analogia, która no, jest manipulacją. Co jeszcze? No, błędy logiczne. Błędy logiczne, które mają charakter fałszywych alternatyw. To jest częsty oręż piewców pseudonauki i również w IPN-ie pseudonaukowcy się tym posługują. Mamy na przykład sprawę Romualda Rajsa Burego, takiego żołnierza wyklętego, który grasował na Podlasiu, mordował, palił wioski. No i właśnie w czerwcu 2005 roku zostało zakończone śledztwo dotyczące działalności Burego i w opisie wyniku tego śledztwa sam IPN napisał, nie kwestionując idei walki o niepodległość Polski prowadzonej przez organizacje sprzeciwiające się narzuconej władzy, do których należy zaliczyć Narodowe Zjednoczenie Wojskowe, to jest banda, którą prowadził Rajs Bury, należała właśnie do NZW. Należy stanowczo stwierdzić, iż zabójstwa furmanów i pacyfikację wsi w styczniu i lutym 1946 roku nie można utożsamić z walką o niepodległy byt państwa, gdyż nosi znamiona ludobójstwa. Więc po śledztwie sam IPN przyznał w roku 2005, że doszło do ludobójstwa. Ale przychodzi rok 2019, no nie można pozostawić tego bez komentarza, zmieniła się władza w IPN-ie i IPN wydaje taki komunikacik 11 marca 2019 roku, przez nikogo nie podpisany, więc to jest też bardzo ważne. W nim autorzy stwierdzają, uważamy, że Bury nie działał z zamiarem zniszczenia ani w całości, ani w części społeczności białoruskiej lub też społeczności prawosławnej zamieszkałej na terenie Polski w jej obecnych granicach. Miał przecież możliwości, by puścić z dymem nie 5, ale znacznie więcej wiosek białoruskich w powiecie bielsk-podlaskim. Tymczasem 5 spalonych częściowo wsi, zastrzelenie łącznie kilkunastu mężczyzn oraz zabicie furmanów to zdarzenia bez precedensu w jego działalności, podobnie jak w działalności całego białostockiego okręgu NZW.
Bardzo łaskawy pan zabił tylko kilku ludzi, mógł spalić więcej wiosek, ale nie spalił. No, w związku z tym, że nie spalił wszystkich wiosek, to nie może być bandytą, nie może być zbrodniarzem wojennym i sprawcą czystek etnicznych. No, ciekawa alternatywa. No, taki niemiecki akwarelista też chciał zabić wszystkich Żydów, nie zabił wszystkich. No więc ciekawe, gdzie ta logika IPN-owska by nas w przypadku właśnie akwarelisty doprowadziła. To były tylko niektóre przykłady manipulacji logiką, błędów logicznych stosowanych przez Instytut. Jest ich znacznie więcej, można by wymieniać jeszcze bardzo długo, ale skupiłem się na tematach, które znam najlepiej, tematach najbardziej aktualnych. Zapraszam do polubiania, zapraszam do komentowania. Wkrótce kolejny odcinek dotyczący tego, jak kłamie IPN. Ja analizowałem materiały IPN-u po to, żebyście wy już nie musieli z tymi bzdurami się zapoznawać i ryzykować swojego zdrowia i swoich nerwów. Zachęcam do słuchania kolejnych odcinków podcastu Jak kłamie IPN.